Kapłan, rodzina, misja, sztuka. Jak znaleźć swoje miejsce? Jest droga dla Ciebie. Powołaniowy Adwent.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, bardzo serdecznie witam Was w kolejnym dniu naszego Adwentu powołaniowego. Dziś będziemy się modlić za diakonów, za diakonów przygotowujących się do kapłaństwa oraz za diakonów stałych, którzy pełnią ważną rolę w naszym Kościele. Będziemy prosić dla nich o Ducha Świętego, o Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej, aby wypełniając swoją służbę pamiętali, że są posłani, posłani do ludzi, aby nie wpatrywali się w samych siebie, ale za wzór swojego powołania mieli właśnie Maryję. Módlmy się za nich. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.